Cześć, siemanko, ja jestem Blaszko i witam was w kolejnym odcinku. Tak, zbudowałem sobie już domek. Nie nagrywałem tego, jak go budowałem, ponieważ dużo razy go przerabiałem. Jest to mój projekt i mniej więcej prezentuje się on tak. Oczywiście nie jest jeszcze skończony, dlatego to zostawiłem jeszcze tutaj na odcinek, żebyście coś z tego mieli. Mi się bardzo podoba, jest taki dość... Niby jest wystarczająco duży, a jednak jest mały, taki w sam raz bym powiedział. Także zaraz was oprowadzę i coś tam zaczniemy działać w środku. Tutaj sobie zrobiłem taki magazyn otwarty, ponieważ mam ogrodzone, także tutaj raczej nic nie będzie mi wchodziło. A po prostu będę miał łatwy dostęp i mi się to podoba, tutaj taki ten łuk. W skrzynkach tutaj mam tylko 3 skrzynki uporządkowane, no tutaj coś mam, ale jeszcze nie uporządkowane. Reszta to jest albo niezajęta, albo są jakiś bajzel, jest po prostu tak jak tu. Tutaj jeszcze muszę sobie te piece hutnicze dorobić, dwa. Tutaj jeszcze są piecyki, no i przejdźmy na górę. Tu jeszcze drzwi muszę dorobić, no i góra prezentuje się tak. Tutaj żadnego podasza nie robiłem, uznałem, że taki ala podwieszany, takie berle będą bardzo fajne, bo jakby ja jestem z góry i u nas takie są dość popularne w starym budownictwie. No i tu mam taki malutki balkonik na tą stronę. A po tej stronie, tak jak widzieliście, mam duże okno na moją wioskę, na ładne widoki, także wydaje mi się, że będzie mi się tu dobrze żyło w tym Minecrafcie. No dobra, to przystąpmy do tego, żeby sobie jakieś łóżko może zrobić w końcu. Ja mniej więcej wszystko mam zaplanowane, ale wiecie jak to jest, zawsze coś może wyjść nowego. Także planowałem coś takiego zrobić. Pobudować to tak, żeby było ładnie. Właśnie. I o takich niespodziankach mówiłem. Coś takiego. Tutaj postawię craftinga i zrobię kilka doniczek. Ok, starczyło mi. Zróbmy coś takiego. I to na razie schowajmy. Weźmy sobie kwiatki.
Mogę go tu włożyć? Nie mogę. O, ale mogę mieć takiego kwiatka. Ten mi się nie podoba. Tulipana sobie postawię koło łóżka. Tutaj na pewno planowałem jednego kwiatka jakiegoś dać. Na przykład takiego. I właśnie na tych belach tu planowałem, tylko nie mam zbytnio jak się podsadzić, żeby to tam dobrze umiejscowić. Okej, tak. Czyli ten odpada, zostały nam coś takiego. To może to jakoś ładnie gdzieś wyglądało. Może tu na środku. Tutaj. Takiego. Jeszcze dwa nam zostały. No ja skoczę sobie po dirta jeszcze, bo to będzie szybsze niż tym drewnem. Mogę to jeszcze zdać. Tu gdzieś tam. Może nie tu, tylko tu bardziej dla odmiany. Zostało mi jeszcze jedno drzewko, tylko ja bym go tak dał. O, może tu. Mogę? Mogę. No i fajnie. To mi się podoba. Mam jeszcze beczki. Tu mam stare łóżko, także je zniszczę sobie. W tych beczkach myślałem przechowywać jedzenie, także nie wiem jeszcze, gdzie je tu wstawić. Myślałem tutaj nad tą ścianą. Ale też się zastanawiałem nad tą i chyba ta wygra. Tu i tam, tak, tak. Coś takiego. Mam jeszcze stojak na zbroję, to akurat tu będzie ładnie się komponowało. I mam jeszcze skrzynki na takie miecze i tak dalej, to akurat dam sobie tu. Dobra, otwiera się wszystko. Świetnie. Także tu jeszcze pewnie będą dochodziły jakieś nowe rzeczy z czasem, ale mniej więcej wstępnie chciałbym, żeby to wyglądało jakoś tak. Mam nadzieję, że wam się podoba. Jest tak w miarę minimalistycznie, tak jak ja lubię bardzo. Tylko te najpotrzebniejsze rzeczy, no i co? Jeszcze drzwi możemy zrobić.
Żeby to ładnie wyglądało. Świetnie. Także w środku mniej więcej mam skończone. Tam dodałem takie małe guziczki jako zdobienie. Jest mało widoczne, ale jednak coś tam jest. Także tak to mniej więcej wygląda. A ja jeszcze planowałbym to jakoś ładnie przyozdobić. Właśnie. O, mam liście, także jest fajnie. Weźmy sobie trochę dębowego drewna może. Dębowego i świerkowego. Też z 10 sztuk. I co ja chciałem? Sadzonki. Sadzonki na pewno miałem gdzieś tu. Jakaś brzoza też by fajnie się komponowała i nie wiem, czy sadzonkę świerku też. Jedno mogę dać. A tu miałem jeszcze ten... O, tu są. Dobra. Jeszcze mączkę kostną wezmę, także będę miał trawę. Z tego co pamiętam, tu jest. Tu mam jeszcze kilka kości, to sobie to przeróbmy. Dobra. Także ja na pewno bym chciał sobie jeszcze zrobić łopatę. To na pewno. Tylko do tego potrzebuję. Jeden wystarczy. Teraz dwa patyki. Okay. Także mamy łopatę. To możemy oddać. Myślałem w sumie, że tu jeszcze pnącze pójdzie. Tutaj po tej stronie, ale mogę w sumie zrobić coś takiego. Że te sadzonki na razie oddam na bok. I jak tak dam, to to będzie mniej widoczne. Coś takiego. Ja wiem, że to teraz słabo wygląda, ale to jeszcze będę kończył. O. Tak.
No mam nadzieję, że te liście mi nie poznikają, bo ja nie wiem ile... Jak daleko od pieńka one nie znikają. A może tak się wyrażę. Tak. Gdzieś tu. Tak. Tam tak. Dobra, jeszcze tu. Żeby to ładnie jakoś wyglądało. Dobra, prześpimy się i będziemy działać dalej. Później to płytki jeszcze mogę zrobić naciskowe. Takie 7, tu sobie 4. Ok. Także co, pierwsza noc w naszym nowym domku. Takim wykończonym można powiedzieć już. Dobra. Także co, przyszedł czas, żeby posadzić drzewa. Cyk, cyk. Dobra. Także tu. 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 Nie będzie mi kolidowało z płytką tu. No i tu myślałem, że o, w tym miejscu gdzieś będzie duże drzewo. Można jeszcze gdzieś tu brzozę postawić. Tu. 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 Może tu.
Coś takiego. A tu myślałem, żeby przed domem mieć po prostu taki otwarty teren. Ewentualnie tu jeszcze można posadzić taki busz. Jeszcze tu. I tu. Dobra. Coś takiego, taki zarośnięty w miarę dom. Mi się podoba. Jeszcze dojdą jakieś pnącza czy coś, to też będzie jeszcze ładniej to wyglądało. Także co, zapraszam was, żebyście też ocenili ten dom w komentarzach. Czy wam się też podoba, czy byście coś zmienili, coś dodali, to może też się skuszę na to. Zapraszam do obejrzenia mojego zeszłego odcinka, gdzie budowałem też ten kurnik. Jest to bardzo fajne, bo nie trzeba za tymi jajkami tak biegać. Wystarczy sobie tu podejść i po prostu są pozbierane. A, tu są jeszcze moje rzeczy takie, które zostawiłem ostatnim razem tu. Nie musicie po prostu biegać za tymi jajkami po całym jakby tym ogródku, gdzie są te kury, tym wybiegu, że tak się wyrażę. Tylko po prostu sobie podchodzicie do skrzyneczki i macie wszystko pod ręką. To co? Ja się z wami żegnam w tym odcinku. Trzymajcie się. Na razie, cześć.